Krok trzeci. Detoks. Według Światowej Organizacji Zdrowia ponad 840 tysięcy osób rocznie umiera z powodu picia niskiej jakości wody, niedostatecznej sanitacji i niewystarczającej higieny. Czynniki te powodują, że duże ilości toksyn kumulują się w naszym organizmie i mają negatywny wpływ na nasze zdrowie. Jelita osób dorosłych mogą zawierać duże ilości niestrawionych substancji. Oto niektóre objawy wysokiej zawartości toksyn w organizmie. Niska odporność objawiająca się częstymi przeziębieniami, chroniczne zmęczenie, brak koncentracji i znużenie, nieprzyjemny zapach potu, biały nalot na języku, nieświeży oddech, problemy trawienne. Pamiętacie Stefana i Marię? Oboje odkryli krok pierwszy i drugi, nawodnienie i oczyszczanie. Udało im się poprawić jakość życia, poczuć się lepiej i zyskać więcej energii. Maria pokazała nawet dwa pierwsze kroki swojemu przyjacielowi Krzysztofowi, który przeszedł je i zauważył ogólną poprawę swojego zdrowia. Jednak wciąż czuje, że nie wszystko jest w porządku. Krzysztof ma ciężką i stresującą pracę. Wolny czas poświęca na swoje hobby, biega w maratonach. Uważał, że jest całkowicie zdrowy. Czy po tylu przebiegniętych kilometrach mogło być inaczej? A jednak pocił się więcej niż zwykle i zbyt często zmagał się z zaparciami. Miał kłopoty z koncentracją podczas spotkań biznesowych. Regeneracja po maratonach przebiegała bardzo wolno i czuł, że witaminy i minerały, które przyjmował, nie działają już tak jak wcześniej. Nie wiedział, że zdrowy tryb życia oparty na zbalansowanej diecie i regularnym wysiłku fizycznym powinien być dodatkowo wspierany cykliczną detoksykacją i oczyszczeniem z toksyn nagromadzonych w organizmie. Wprowadziłby więcej zmian, ale nie bardzo wiedział jak. Sądził, że nie ma na to czasu. Maria miała podobne objawy i dowiedziała się, że może być to spowodowane stałym i długotrwałym oddziaływaniem toksyn, które gromadzą się głównie w okrężnicy. Pokazała więc Krzysztofowi detoksykacyjny i dogłębnie oczyszczający zestaw suplementów. Program 2 Kolovada Plus. Krzysztof był mile zaskoczony opiniami ludzi, którzy ukończyli program, więc także postanowił go przetestować. Program 2 Kolovada Plus składa się z trzech etapów: przygotowania, oczyszczenia i regeneracji. Skutecznie przyczynia się do usuwania toksyn powstających w organizmie w wyniku procesów metabolicznych. Program ten to krok trzeci w koncepcji 5 kroków do zdrowia. Po 2 tygodniach stosowania programu Krzysztof czuje się lżejszy i zdrowszy. Kiedy wszedł na wagę, okazało się, że zrzucił także kilka zbędnych kilogramów. Co więcej, poczuł on, że program pomógł mu odzyskać energię i koncentrację, których tak bardzo potrzebuje w pracy, a także obdarzył go mocą szybkiej regeneracji po Wysiłku fizycznym. Krzysztof postanowił, że będzie stosował ten program 2 razy w roku, aby mieć pewność, że stale pozbywa się toksyn z organizmu. Na całe życie dostajemy tylko jedno ciało. Czy tak jak Krzysztof chcesz mieć pewność, że twój organizm jest oczyszczony i zdrowy? Przejdź przez krok trzeci, detoks. Skontaktuj się z dystrybutorem Coral Club już teraz, a on pomoże ci podjąć mądrą decyzję w zakresie profilaktyki twojego zdrowia.